Wojewódzka Biblioteka Publiczna w Olsztynie została powołana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Jej oficjalne otwarcie odbyło się rok później, trzeciego maja. Już od prawie siedemdziesięciu pięciu lat niestrudzenie pełni rolę jednego z najważniejszych filarów kultury i edukacji czytelniczej mieszkańców regionu. Przechodziła wiele zmian i reform, ale zawsze stawiała czoła wszelkim wyzwaniom. Od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku jako instytucja kultury samorządu województwa warmińsko-mazurskiego.
Biblioteka jest to tak naprawdę instytucja kultury niezwykle ważna w tożsamości naszego regionu. Tak naprawdę odpowiada na potrzeby naszych mieszkańców, na rozwój naszego regionu, wpisuje się w strategiczne plany naszego rozwoju do dwa tysiące trzydziestego roku. Filar tak naprawdę kultury Warmii i Mazur.
By przybliżyć mieszkańcom regionu rolę biblioteki, instytucja zorganizowała konferencję pod hasłem Co za nami, co przed nami. Była to okazja do podsumowania minionych lat, a w szczególności ubiegłego roku. A minione lata do najłatwiejszych nie należały. Wystarczy przypomnieć sobie chociażby pandemię COVID dziewiętnaście, kiedy to mieszkańcy całego kraju, w tym także Warmii i Mazur, musieli borykać się z różnymi ograniczeniami. Wówczas Wojewódzka Biblioteka Publiczna i jej dwieście osiemdziesiąt oddziałów w całym regionie poprzez zdalne wypożyczanie książek pomogły przetrwać ten trudny czas. Miniony rok z kolei to wydarzenia, spotkania i szkolenia realizowane przez Bibliotekę Wojewódzką i biblioteki w regionie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku biblioteki na brak odwiedzin nie mogły narzekać.
Odwiedziny, które związane były nie tylko z wypożyczaniem książek, ale uczestnictwem w różnego rodzaju wydarzeniach kulturalnych. Pokazał ten rok, że biblioteki to są przede wszystkim miejsca spotkań, miejsca tworzenia realiza- i realizacji swoich pasji, że to są miejsca, w których nie tylko przychodzi się, wypożycza i wychodzi, ale zostaje na dłużej, bo jest przyjemnie, bezpiecznie.
Podczas spotkania do rąk pracowników Goethe Instytut w Warszawie trafiła nagroda Marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego Partner dwa tysiące dwadzieścia cztery za wkład w rozwój czytelnictwa i współpracę międzyinstytucjonalną, która w przypadku biblioteki i Instytutu trwa od dwa tysiące dziewiątego roku. Wówczas w Olsztynie powstała Medioteka Języka Niemieckiego.
Instytut Goethego dofinansowuje zakup zbiorów do, do tej biblioteki niemieckiej, do medioteki języka niemieckiego co roku. Mamy nowości zakupowane w ramach tej współpracy. Organizujemy samodzielne wydarzenia związane, wynikające z umowy z Goethe Instytutem oraz organizujemy wydarzenia we współpracy z z instytutem, włączając się w ogólnopolskie akcje, które organizuje ten instytut.
Konferencja dała też możliwość do przedstawienia wyników badań stanu bibliotek publicznych w województwie warmińsko-mazurskim w ubiegłym roku. Z tych badań wynika jeden główny wniosek. Biblioteki nieustannie zmieniają się, reagując na potrzeby i wymagania czytelników.
Biblioteki są coraz bardziej cyfrowe, ale również coraz więcej oferują mieszkańcom w postaci oferty kulturalnej, spotkań, spotkań integracyjnych, zajęć, warsztatów. Współcześnie coraz częściej przypominają też domy kultury, dlatego sama oferta książkowa nie jest już tylko i wyłącznie ich domeną.
Zadanie, jakie stoi przed bibliotekami, jest jedno: nieustannie przyciągać do siebie czytelników, by ci z kolei czytali coraz więcej. Bo choć obecnie według prowadzonych badań czterdzieści dwa procent Polaków czyta książki, co oznacza, że prawie co drugi rodak sięga po literaturę, to jednak daleko nam niestety do krajów skandynawskich. Tam z książką nie rozstaje się nawet osiemdziesiąt procent społeczeństwa. Dlatego przed bibliotekami poważne zadanie, by na różne sposoby zachęcić Polaków do tego, aby smartfon w dłoni zastąpiła książka.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.